Mesjasz. Zgodnie z językiem hebrajskim osoba, która została namaszczona olejem, poddana rytuałowi, który zarezerwowany był dla tych szczególnych ludzi, którzy w Bożym imieniu mieli coś zrobić. Namaszczeni, a więc można by było zaryzykować i powiedzieć, Mesjaszami byli królowie, prorocy, kapłani. Z czasem jednak w Izraelu ten termin Mesjach powoli zaczął być przenoszony na tego wyjątkowego Mesjasza, na tego jednego, jedynego, który u kresu dni dokona zbawienia Izraela, dokona czegoś istotnego i ważnego. W czasach Jezusa w zasadzie funkcjonował już tylko ten jeden sposób rozumienia Mesjasza. Oprócz Jezusa z Nazaretu w tamtym czasie było sporo, którzy uznawali siebie za Mesjasza właśnie, jako tego wybranego i powołanego przez Boga do szczególnej i wyjątkowej roli. Uczniowie Jezusa jednak w nim rozpoznali Mesjasza. Z czasem wraz z upowszechnieniem się języka greckiego zaczęło funkcjonować greckie tłumaczenie Chrystus, które przeszło i dzisiaj do naszego języka. Mesjasz to nic innego jak Chrystus właśnie. To ten, który miał dokonać zbawienia u kresu dni. Jako ewangelicy wierzymy, że naszym Mesjaszem, naszym Zbawicielem jest Jezus z Nazaretu. Ten, który na krzyżu Golgoty dokonał Bożego odkupienia. Żydzi oczekują po dzisiaj przyjścia Mesjasza. Być może ich pierwsze przyjście będzie naszym drugim przyjściem, którego my jako chrześcijanie oczekujemy. Chrześcijanie, a więc nazwani imieniem Chrystusa, imieniem Mesjasza.